Kiedyś pamiętam w TVN-ie, jak przychodziłam, no to pani makijażystki mi zawsze mówiły, że one nie lubią tego Trzaskowskiego. No tak jak te, które akurat mnie malowały. Ja mówię, dlaczego? On mówi, powiem pani, no taki on jest nieprzyjemny, no przyjdzie, nawet się do mnie nie odezwie, nie zagada nic, no widać, że on jest taki zadarty ma nos, po prostu jest taki wyniosły.
Ale wyborcy tego nie wiedzą.
Właśnie on jest nieprzyjemny. I a znaczy to inne makijażystki, prawda? I mówią, no to jest takie zaskakujące, że na tych spotkaniach do ludzi uśmiechnięty, zadowolony, czyli uśmiecha się i jest miły, kiedy ma
A no właśnie, trochę inny obraz Rafała Trzaskowskiego niż jest malowany powszechnie, zwłaszcza przez media lewicowe i liberalne, prawda? No bo przecież Rafał jest wspaniały, Rafał jest przystojny, Rafał jest inteligentny, Rafał jest oczytany, Rafał jest szarmancki, Rafał jest uprzejmy, Rafał jest empatyczny, ach ten Rafał. Zachwytów generalnie nie ma końca nad Rafałem Trzaskowskim, bo właściwie to jest cud, miód, malina, kandydat idealny. No ale okazuje się, jak to zwykle bywa, że rzeczywistość jest nieco bardziej skomplikowana, by nie powiedzieć nieco bardziej brutalna dla Rafała Trzaskowskiego, bo rzeczywiście ten medialny obraz Rafała Trzaskowskiego jest jaki jest. Nie bez powodu, bo media lewicowe, liberalne pracowały na niego konsekwentnie przez ostatnie lata. Tak, to jest bardzo długa, konsekwentna praca. Najpierw Rafał Trzaskowski jako ojciec sukcesu prezydentury Hanny Gronkiewicz-Waltz, potem jako przecież ta młoda, nowa twarz Platformy Obywatelskiej, prawie że dziecko Platformy Obywatelskiej, złote dziecko Platformy Obywatelskiej, tak? Minister do spraw europejskich, człowiek oczytany, znający wiele języków, człowiek zabawny, człowiek dowcipny, wreszcie z jakimś luzem, podejściem do życia normalnym, a nie jak ci wstrętni pisowcy. Tak nam generalnie wmawiano, czy próbowano wmawiać, bo ktoś na to nabrał, to się oczywiście nabrał. No ale coraz częściej słychać i coraz częściej to po prostu wychodzi publicznie, że Rafał Trzaskowski bardzo często zachowuje się jak zwykły buc. I o tym mówiła na początku Joanna Miziołek w rozmowie z Elizą Olczyk już jakiś czas temu, ale te emocje i te komentarze raczej odnowiły się przy okazji pewnego nagrania, które opublikowano w mediach społecznościowych, które latem błyskawicy obiegły media społecznościowe, stając się takim trochę politycznym wiralem. Oto mamy przygotowania do debat, do debaty, zwłaszcza w Super Expressie opublikował to Krzysztof Stanowski. No i okazuje się, że pokazano tam roześmianego, wyluzowanego Karola Nawrockiego, który sobie żartował, rozmawiał, no i bardzo spiętego Rafała Trzaskowskiego, który no, jest generalnie skupiony, z nikim nie rozmawia, ma tutaj taką marsową minę, no a wcześniej mieliśmy make-up, czyli tradycyjne przygotowanie polityków przed występem, przed kamerami. No i widać, pani make-upistka dwoi się i troi, żeby wszystko było dobrze, a Rafał Trzaskowski siedzi, nie zamieni nawet żadnego słowa, nie uśmiechnie się, nie powie ani B, ani me, a na końcu coś tam sobie burknie i wstaje i idzie. I to jest trochę podsumowanie Rafała Trzaskowskiego. Oczywiście ktoś powie, że to no, nie ma najmniejszego znaczenia i w gruncie rzeczy nie ma większego znaczenia to, jakim jest człowiekiem, no bo najważniejsze teoretycznie powinno być to, jakim będzie prezydentem, jeżeli zostanie tymże prezydentem. Tyle tylko, że to jednak ma swoje znaczenie. To, jakim ktoś jest człowiekiem, to, kto jak się zachowuje w różnych sytuacjach, tych formalnych, ale przede wszystkim nieformalnych. A Rafał Trzaskowski nieraz udowodnił, że zachowuje się jak chłopiec w krótkich spodenkach. Pamiętamy chociażby to, gdy sam o sobie powiedział, że jest dupiarzem. Pamiętamy jego zachowanie, kiedy został nagrany w jednej z imprez nad Wisłą, kiedy mówi, że on do DJ-a pójdzie i powie, że to jest jego miasto i żeby zmienił muzykę. Takie małe kawałeczki składają się na obraz Rafała Trzaskowskiego. Obraz, który jest zgoła inny od tego, który prezentuje nam Gazeta Wyborcza, Newsweek, czy nawet książka Rafała Trzaskowskiego, Wywiad Rzeka, który jest obecnie tematem wielu, wielu publikacji i żartów, no bo jak żeby mogło być inaczej. Okazuje się, że Rafał Trzaskowski jest najzwyczajniej w świecie bucem. O tym mówią jego współpracownicy, o tym mówią politycy, którzy mają do czynienia z Rafałem Trzaskowskim. Oczywiście nie wszyscy, no bo jest grono, wąskie grono współpracowników, zaufanych, którym odpowiada to, jaki Rafał Trzaskowski jest, albo którzy nic nie mówią, bo liczą na jakieś korzyści, ale wiele osób, jeżeli z nimi porozmawiać, wskazuje na tę naturę, na tę osobowość Rafała Trzaskowskiego, która jest zupełnie inna niż ta prezentowana w wywiadach, w mediach. I warto mieć to w pamięci, bo nawet jeżeli to nie jest najważniejsze, to jednak mówi coś o człowieku, mówi to o jego zachowaniu, mówi to też trochę o jego otoczeniu, więc mimo wszystko warto mieć to w pamięci. To, jak się okazuje, że Rafał Trzaskowski jest po prostu bucem. No ale może to nie jest wada jego najgorsza, pewnie znalazłoby się wiele innych, ale pewnie jakiś kamyczek do ogródka, w tym przypadku kolejny już Rafała Trzaskowskiego. Na koniec tego krótkiego komentarzyka zachęcam Państwa do Państwa opinii. Proszę pisać, proszę komentować, co Państwo na ten temat sądzą i czy to w ogóle ma jakiekolwiek znaczenie dla Państwa, czy też nie. Karol Gac, kłaniam się nisko.